Dobrze. Dziękuję bardzo za zaproszenie. Przepraszam Państwa, że zdalnie, ale <clears throat> plany wakacyjne trochę różnie się ułożyły. Postaram się zająć Państwu 15 minut, co będzie na pewno wyzwaniem, bo temat jest gorący i taki, który bym powiedział jest w jakimś sensie też bardzo rozwojowy. W związku z czym pewnie nie uda mi się kompleksowo go omówić, ale postaram się Państwa trochę zaintrygować. Może będzie jakaś okazja do pytań. Jestem oczywiście do Państwa dyspozycji. QALY, czyli Quality Adjusted Life Year, a więc rok życia w pełnym zdrowiu, czy też rok życia skorygowany o jakość. To jest oczywiście taka jednostka, wokół której <clears throat> jest, nie chcę użyć słowa zamieszania, ale która jest bardzo popularna, szczególnie u nas, dlatego że jakby Państwo otworzyli ustawę refundacyjną, czy ustawę o refundacji leków, to tam eksplicite wymienione jest 13 kryteriów refundacyjnych i to 13. kryterium refundacyjne, które pozwoliłem sobie jeszcze przedstawić osobno na tym przezroczu, eksplicite odnosi się do wysokości progu kosztu uzyskania dodatkowego roku życia skorygowanego o jakość i to ustalonego w wysokości trzykrotności produktu krajowego brutto na jednego mieszkańca. A więc jest taka miara, jest taki parametr, 1 z 13. Może dobrze, że on nawet jest 13, no bo <laughs> to trochę sugeruje jego znaczenie, szczególną rolę, o której za chwilę będę jeszcze mówił. I ponieważ on jest ustalany w wysokości trzykrotności produktu krajowego brutto na jednego mieszkańca, no to Agencja Oceny Technologii Medycznych i Taryfikacji co roku taką wartość publikuje. I ta obecna to jest, jak Państwo widzą, prawie 176 tysięcy złotych. Dokładnie 175 926 złotych. Poraża ta dokładność, prawda? Nie wiem jak Państwa, ale poraża, no bo oczywiście odnosi się, jest wtórną miarą wynikającą z PKB per capita i jest oczywiście pewnego typu przybliżeniem. Bardzo bym Państwa prosił, żeby nie traktować tej wartości jako maksymalny roczny koszt terapii. To nie ma nic z tym wspólnego. Ja będę starał się Państwa przekonał, że terapie niektóre mogą kosztować bardzo, bardzo dużo. Zresztą takie wyzwania mamy w zakresie czegoś, co nazywa się terapiami zaawansowanymi, na przykład terapiami genetycznymi, gdzie jedno podanie leku może spowodować wręcz uzdrowienie pacjenta, jeśli mogę użyć takiego sformułowania. W związku z czym takie leczenie może wygenerować bardzo dużą liczbę QALY, a przez to być kosztowo efektywnym leczeniem nawet przy bardzo wysokim jednostkowym koszcie zakupu. Rozumiem, trochę przyspieszam, to pewnie to ograniczenia czasowe, ale dojdę do tego bardziej, bym powiedział, analityczny sposób. W związku z czym wartość jest określona i parametr, jakim jest QALY, ma pewną bardzo ważną właściwość i może w ogóle dlaczego ta jednostka zrobiła też taką karierę. Bo jeśli my szukamy odpowiedzi na kosztową efektywność, szukamy kontekstu kosztowej efektywności, czyli relacji między kosztami a efektami związanymi z terapią, no to powiedzmy sobie, że jeżeli chodzi o koszty, to ten pomiar kosztów jest w miarę prosty. Zużycie zasobów, pieniądze, jakie trzeba zapłacić, czy to za płace, czy za zakup sprzętu itd. itp., to pewnie wszyscy w miarę dobrze czujemy. Natomiast jest problem z efektem zdrowotnym. Efekt zdrowotny jest właściwy dla jednostki chorobowej, jest specyficzny terapeutycznie, jest tak bardzo różny i różnorodny, że mamy z nim kłopot, prawda? No bo co z tego, że ustalimy, jaki jest koszt zapobiegnięcia jednemu złamaniu szyjki kości biodrowej, jak jednocześnie będziemy mówili na przykład o koszcie zapobiegnięcia jednemu zawałowi, no to są liczby, które nie są zupełnie porównywalne. I stąd właśnie ta popularność tej jednostki, jaką jest QALY, dlatego że ona sprowadza wszystko do jednego mianownika, to znaczy sprowadza go do miary, która jest wypadkową dwóch wartości. Mianowicie tego, co Państwo widzą na osi X-ów, a więc długości życia, i tego, co Państwo widzą na osi Y-ów, czyli nazwijmy to na razie jakością życia, bądź pewnym przybliżeniem, jak gdyby miarą tejże jakości życia, a więc użytecznością. Ja do tego tematu wrócę, ale na razie potraktujmy go tak delikatnie, zwiewnie, w tym sensie, że te 100% oznacza maksymalną jakość życia, najbliższą zdrowiu, pełne zdrowie itd. itp. W związku z czym to jest właśnie jeden QALY, czy jeden dodatkowy rok życia w pełnym zdrowiu, a więc skorygowany o jakość. Jeśli my będziemy korygować tą jakość, oj, tu się, o nie, to się myślałem, że to powinna być animacja. Moja wina, przepraszam. To niech Państwo popatrzą może na ten, spróbuję kolorami opowiedzieć, ten ciemniejszy niebieski, mam nadzieję, że Państwo widzą. Ten ciemniejszy niebieski to jest z kolei pół QALY, prawda, czyli pół dodatkowego roku życia skorygowanego o jakość, czyli dodatkowego roku życia w pełnym zdrowiu. Pół, bo pacjent niestety ma połowę tej maksymalnej jakości życia. Atrakcyjność tej jednostki polega na tym, że jak Państwo patrzą z kolei na te niebieskie kwadraciki, te jaśniejsze niebieskie, to Państwo zwrócą uwagę, że to też jest dodatkowe pół QALY, prawda? Dodatkowe pół QALY, które w jednym przypadku wynika z wydłużenia życia, a w drugim stricte z poprawy jego jakości.
I to jest coś, co jest w QALY bardzo atrakcyjne, że niekonieczna jest zmiana w obu tych wymiarach. Wystarczy, że zmiana w jednym tym wymiarze pozwala nam obliczyć QALY. Czyli terapia nie musi tylko wydłużać życia, ale może nie wydłużać życia, a tylko je poprawiać co do zasady, bądź poprawiać, a nie wydłużać życia, bądź robić jedno i drugie, czyli poprawiać życie i je wydłużyć. To jest coś, co powoduje, że nie wiem, czy Państwo się ze mną zgodzą, ale jesteśmy blisko takiej uniwersalnej miary jakości efektu, przepraszam, uniwersalnej miary efektu terapeutycznego. Bo cokolwiek byśmy robili, czy to nawet, czy to terapię, czy to diagnostyczne interwencje, one bezpośrednio czy pośrednio muszą albo wydłużać życie, albo poprawiać jego jakość, prawda? To zawsze musi być albo jedno i drugie. To musi być efekt zastosowania danej interwencji medycznej. I ta uniwersalność właśnie powoduje, że często w analizach ekonomicznych my się do tej miary odwołujemy. Innymi słowy, jeśli patrzymy na przykład na krzywą przeżycia częstą w badaniach onkologicznych, to my ją musimy, użyję takiego sformułowania, przetłumaczyć na różnicę w oczekiwanej długości życia, skorygować to jeszcze o jakość, żeby można było policzyć, ile dodatkowych QALY dana interwencja powoduje. I to nam jest o tyle ważne, że my oczywiście jak Państwo myślą o pomiarze jakości życia, to tak jak powiedziałem, my to robimy poprzez pomiar użyteczności. Państwo mogą powiedzieć, jak mierzyć jakość życia? To się dość często wydaje jako pewien taki parametr mało kwantyfikowalny, zależny od pacjenta itd. itp. Mało obiektywny. No właśnie tutaj jest bardzo duży ładunek i bardzo wiele obiektywnych sposobów pomiaru jakości życia. Ja dam Państwu tylko jeden przykładzik, naprawdę, żeby pokazać, jak bardzo to jest, jaki ładunek duży naukowy tutaj jest i jak wiele zrobiono już dla obiektywizacji pomiaru jakości życia. Taki kwestionariusz EQ-5D, który dotyczy, jak widzą Państwo, 5 obszarów życia, jest bardzo, bardzo popularny. Państwo widzą w każdym z tych obszarów poruszanie, samoopieka, działalność zwykła, ból, dyskomfort, niepokój. Pacjent może mieć mało albo bardzo nasilone objawy. I taki kwestionariusz, ten pacjent może, wynik tego kwestionariusza dla danego pacjenta można przedstawić w postaci ciągu 5 liczb, które stanowią jak gdyby odpowiedź na ten kwestionariusz. Czyli w pierwszej domenie jedynka, potem dwójka. Widzą Państwo, jak to się układa w liczby. W oparciu z kolei o badania specjalnie przeprowadzane nie w grupie pacjentów, co ciekawe, można takiemu stanowi zdrowia, który opisany jest ciągiem tych liczb i który jak gdyby przedstawia to, co dzieje się w tych 5 domenach, przedstawić to w postaci skalara, czyli w postaci jednej liczby.
Takie badania wyglądają mniej więcej w ten sposób, znaczy ja nie będę mówił już o jak one są prowadzone, bo na to nie mamy czasu, ale jaki jest ich efekt. Niech Państwo patrzą, to jest taka tabela, która pokazuje wszystkie możliwości, 249 możliwości kombinacji tych pięciu liczb i jaką to odpowiada liczbie jakości życia. Oczywiście od 0 do 100. Niektóre wartości są ujemne, nie mam czasu tłumaczyć dlaczego, zostawmy, tak? Ale o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że można zobiektywizować stan zdrowia opisany ciągiem tych liczb, który jest pochodną tego, jak pacjent w zakresie tych pięciu domen jest dotknięty chorobą i możemy w związku z tym przybliżyć jego jakość życia i powiedzieć, to jest mniej więcej 70 czy 60% pełnego zdrowia. Można to zrobić, są na to metody naukowe i nawet jeśli wydają się Państwu one takie pobieżne, to tylko moja wina, tak? I trochę fakt taki, że nie mamy czasu, ale proszę mi wierzyć, to robi się bardzo, bardzo obiektywnie. I nam to jest oczywiście potrzebne, dlatego że w tych analizach ekonomicznych największym wyzwaniem są takie terapie, które przynoszą większą efektywność, ale jednocześnie oczywiście więcej kosztują. Musimy mieć pewnego typu możliwość rozróżnienia tych terapii, które tutaj gdzieś na zielono przedstawiłem, które względnie dużo generują skuteczności przy niewielkich kosztach, od tych terapii na czerwono, które są raczej droższe niż skuteczne. Potrzebujemy tej czarnej granicy, tej czarnej linii, czyli granicy między takimi terapiami, które uważamy za kosztowo efektywne i takimi, które nie uważamy za kosztowo efektywne. I to, co Państwo widzą w ustawie refundacyjnej, jest tak naprawdę konceptem, który powstał już dość dawno, bo powstał, to była propozycja ekspertów Światowej Organizacji Zdrowia. Już nie wchodząc w szczegóły, bo tam troszeczkę inne jednostki to dotyczyło, ale to oni zaproponowali taką granicę opłacalności, mówiąc tak, jeśli koszt QALY jest powyżej trójkrotności produktu krajowego brutto per capita, to dla tego społeczeństwa, dla tej społeczności terapia nie jest kosztowo efektywna, to znaczy jest po prostu za droga. Ktoś mógłby powiedzieć, no ale tak nie powinniśmy rozmawiać. Powinniśmy, dlatego że budżet, który mamy, jest ograniczony i musimy na pewne rzeczy znaleźć pieniądze i wydatkować, alokować, wydatkować je właściwie, mając przesłanki do tego, żeby uważać je za kosztowo efektywne, a na inne niestety nie, dlatego że mogą być wycenione po prostu zbyt drogo, być na tyle nieatrakcyjne kosztowo efektywnie, że po prostu moglibyśmy wydać dużo pieniędzy i w ten sposób stracić możliwość alokacji tych pieniędzy w sposób alternatywny, tak żeby generować najwięcej QALY, a więc tego, czego oczekują u nas pacjenci, a więc długości i jakości życia. To jest taka miara, która u nas jest bardzo mocno i twardo wpisana w legislację. W sensie jesteśmy jedynym krajem takim na świecie, ale to już drobiazg. Natomiast w wielu innych i krajach, i sytuacjach trochę, jakby to powiedzieć, nie podchodzimy zero-jedynkowo do kosztu QALY. My też nie podchodzimy zero-jedynkowo i to może dobrze, bo mamy dużo przykładów takich terapii, które są refundowane, mimo że ich koszt QALY jest bardzo wysoki. Ale to już pomińmy albo zostawmy na pytania. Natomiast NICE w Wielkiej Brytanii, czyli taka instytucja jak nasza Agencja Oceny Technologii Medycznej, tylko działająca w Anglii, ona przyjęła taką granicę na poziomie 30 tysięcy funtów. Na marginesie nikt nie wie, skąd ta granica. Dwa, nie ma żadnego oficjalnego dokumentu, który by taką granicę wskazywał. To nie jest ten świat, jaki mamy u nas legislacyjnie, gdzie jest bardzo twardo w ustawie o refundacji wpisana trójkrotność produktu krajowego brutto per capita. Z czym, że Anglicy podchodzą do tego troszkę, bym powiedział, bardziej elastycznie, dlatego że oni już wiele lat temu, bo w 2009 roku wyróżnili takie terapie, które nazywali terapiami end of life, czyli schyłku życia, gdzie po pierwsze zdefiniowali, co to są za terapie i tu mają Państwo wymienione kryteria tych terapii. Ja nie będę tego rozwijał, Państwo czują, że duża część terapii onkologicznych tutaj oczywiście pasowała, spełniałaby te warunki. I wtedy NICE akceptuje większą wartość niż 30 tysięcy, mniej więcej 45 tysięcy. Ale całkiem niedawno NICE wprowadził jeszcze inne terapie, takie jak nazwał Highly Specialized Therapies, czyli najczęściej to terapie, które dotyczą właśnie chorób rzadkich. I tam jest jeszcze jeden ciekawsze podejście, dlatego że NICE po raz pierwszy zaproponował pewną elastyczną próbę określenia wartości progowej kosztu QALY, czyli takiej, którą możemy akceptować, czy też nie. Proszę popatrzeć na ten następny rysunek. Państwo zobaczą, co się dzieje na osi X-ów. Mamy incremental QALY, czyli tyle, ile QALY generuje terapia. Jeśli Państwo patrzą 10, 20 czy 30 QALY, to jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. To są takie terapie, które po prostu zmieniają rokowanie w chorobie albo można traktować je jako swoiste wyleczenie. I wtedy proszę popatrzeć, ten cost effectiveness threshold, czyli granica kosztowej opłacalności, jest już dla nich pewną zależnością między liczbą QALY wygenerowaną a tęże granicą. Czyli zaczynamy od 100 tysięcy, maksymalnie to jest 300 tysięcy, a między tymi dwoma liczbami to liczba QALY generowana powoduje, że przyjmowana jest różna wielkość tej terapii. To ciekawe podejście, nie chcę Państwa już tym tutaj epatować. Są kraje jak na przykład Amerykanie, gdzie expressis verbis zakazuje się używania QALY w podejmowaniu decyzji refundacyjnych. Także to nie jest tak, że to jest wszędzie tak samo akceptowalne. Kończę już. O QALY można było mówić dużo, także w kontekście ograniczeń. I ograniczenia QALY są dość dobrze znane. Ja je zrekapitulowałem na dwóch przezroczach, ale naprawdę Dużo dyskusji, nie chcę się już znęcać nad samym QALY, dlatego że no po prostu jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Nie ma alternatywnej jednostki, która by była równie czytelna i równie łatwo implementowalna w kontekście decyzji refundacyjnej, w związku z czym z całym dobrodziejstwem inwentarza i jej ograniczeniem no należy z niej właściwie korzystać. Nie demonizować, ale właściwie korzystać. Troszkę przedłużyłem, dziękuję. Jeśli jakieś pytania na gorąco, to jestem do Państwa dyspozycji.